Tygodniowe przesłanie bogiń dla wszystkich znaków zodiaku. 13 maja, 19 maja. Część drugie od wagi do ryb. Waga. Ginewra, prawdziwa miłość. Romantyczne uniesienia Twego serca sprawiają, że cały wszechświat będzie Ci sprzyjał w zdobyciu wielkiej miłości. Przesłanie Ginewry. Romans nie należy do przestarzałych pojęć, a wręcz przeciwnie, jest wciąż na czasie. Jest to uświęcony tradycją nakaz połączenia się z boskością, która objawia się w drugiej osobie. Romans oznacza również wesołość, która zwiastuje czas wiosny, pojawienie się kwiatów i nowego życia. Jednakże nie musisz być w związku, aby przeżyć romantyczną przygodę. Może ona również przybrać formę szczerego uśmiechu, otaczania się pięknem lub pozwalania sobie na wyszukane przyjemności. Przeżycia romantyczne to siła życiowa napędzająca świat i warto, by stały się one celem, do którego dążymy. Dodatkowe interpretacje karty. W Twoim życiu właśnie pojawiła się jakaś bratnia dusza lub wkrótce się pojawi. Odżyją uczucia w już istniejącym związku. Jesteś bardzo uczuciową osobą. Twoje potrzeby emocjonalne nie są zaspokojone, dlatego musisz podjąć kroki, by zmienić ten stan rzeczy. Skorpion. Isztar granice. Szanuj siebie na tyle, by odpowiadać negatywnie na próby dysponowania przez innych twym czasem i energią. Przesłanie Isztar. Szczere pragnienie niesienia pomocy innym jest wspaniałym gestem. Jednakże istnieje duża różnica pomiędzy dawaniem siebie, a całkowitą rezygnacją ze swoich potrzeb. Jeśli czujesz się zmęczony, masz do kogoś żal lub pomagasz mu z poczucia winy, to czy naprawdę jesteś w stanie nieść pomoc? Twe relacje międzyludzkie przepełnione są negatywną energią i nikt nie korzysta z twojego poświęcenia. Zdystansuj się i jeszcze raz oceń sytuację. Jeśli sam nie będziesz przekraczał pewnych granic, inni również zaczną je uznawać i szanować. Uczenie innych nieprzekraczania pewnych granic jest zupełnie zdrowym podejściem. Dodatkowe interpretacje karty. Dajesz z siebie zbyt dużo. Bądź bardziej asertywny. Nie rób nic z poczucia winy czy obowiązku. Strzelec. Kali koniec i początek. By nadeszło nowe, stare musi odejść. Przesłanie Kali. Wychwalam tych, których serca akceptują ogólny porządek świata, który tylko z pozoru jest chaotyczny i wiecznie zmieniający się. W rzeczywistości wszystko jest zaplanowane co do najdrobniejszego szczegółu i perfekcyjnie zorganizowane.
Taniec wszechświata jest przepełniony szczęściem oraz wiecznie wirującą energią, która sama w sobie jest apoteozą życia. Włącz się w ten taniec, gdyż jesteś ważnym jego elementem i przeżywaj wspaniałą, złożoną podróż swego życia. Nie obawiaj się tego, co na pierwszy rzut oka wydaje się drastyczną zmianą bądź stratą. To tylko okres przejściowy energii oddziałującej na ciebie i na twych bliskich. Przyjmij to jako dowód twojej przynależności do świata żywych. Natomiast towarzyszące ci emocje odbierz jako prawdziwie ludzkie doświadczenia. Dodatkowe interpretacje karty. Obecne zmiany są na lepsze. Pozytywne myślenie to potężna siła. Co z pozoru wydaje się być stratą, jest w istocie początkiem nowego, lepszego etapu. Pozwól odejść przeszłości. Pora ruszyć naprzód. Koziorożec. Abundantia dobrobyt. Świat obsypuje cię wszelkimi darami. Bądź gotowy na ich przyjęcie. Przesłanie abundantii. Szukanie pomocy jest oznaką siły, a nie słabości. Drzemie w tobie olbrzymia energia, a ja jestem tu po to, by wspierać twą rosnącą moc. Masz prawo, by otrzymać moją pomoc, gdyż razem stanowimy jedno. Przysłuchuję się twoim prośbom, niepokojom i zapewnieniom. Ofiarowuję ci róg obfitości i dlatego w najbliższym czasie możesz spodziewać się nieoczekiwanego przypływu gotówki lub niespodziewanych prezentów. Zwróć uwagę na swe nowe pomysły, odczucia i wizje. Są one wskazówkami, które określają kierunek Twego działania, w którym będę Cię wspierała. Razem będziemy nie do pokonania. Dodatkowe interpretacje karty. Bądź otwarty na dary losu. Spodziewaj się nieoczekiwanego przypływu gotówki. Nie musisz się niczym martwić. Dzięki swemu nowemu przedsięwzięciu odniesiesz finansowy sukces. Uwierz mocno, że będziesz żył w dostatku. Będziesz miał wystarczająco czasu, pomysłów oraz otrzymasz dodatkowe wsparcie. Wodnik. Mawu Matka Ziemia. Zostałeś wezwany do działań na rzecz ochrony środowiska. Przesłanie Mawu. Nie ma obecnie ważniejszych kwestii, jak oddać się ponownie swej matce, na nowo rozbudzić przyjaźń z ziemią, powietrzem i wodą. Ziemia jest siłą życiową dla wszelkiej materii i nie ma najmniejszego sensu napędzać spirali dalszego niszczenia naszej planety. Twój wkład jest konieczny, bez względu na to, jaki będzie wielki. Twoje działania będą odgrywać ważną rolę dla dobra tej planety, nawet jeśli będą to tylko małe zmiany. Warto to robić, uwierz mi, a ja dopomogę Ci w realizacji Twoich zamierzeń.
Dodatkowe interpretacje karty. Jednym z celów Twojego życia jest praca na rzecz środowiska. Korzystaj wyłącznie z produktów, które nie są szkodliwe dla środowiska. Pozyskuj surowce wtórne. Zaangażuj się w pracę na rzecz ochrony środowiska. Przekazuj innym wiedzę związaną z ochroną środowiska. Ryby. Freja odwaga. Daj się ponieść przygodzie. Bądź odważny i podejmuj ryzyko. Przesłanie Frei. Nie czas na ostrożne działania. Powinieneś podjąć odważne kroki, aby osiągnąć to, czego bardzo pragniesz. Nie osiągniesz sukcesu, gdy będziesz się bał. Aby zrealizować swe marzenia, musisz całkowicie się im poświęcić. Skup się na swych dążeniach, a wiele osiągniesz. Będziesz czerpał przyjemność ze świadomości, że stać cię na podjęcie ryzyka oraz, że potrafisz postępować śmiało i odważnie. Osiągnięcie sukcesu powinieneś uczcić wydaniem przyjęcia lub zaszaleć, oddając się słodkim przyjemnościom życiowym. Dodatkowe interpretacje karty. Podejmuj ryzyko. Nie bój się zmian w swym życiu. Doceń wartość swojego ciała. Flirtuj. Baw się i świętuj. Wróżbita Łukasz Wencka.